Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Dziękuję oraz pozdrawiam bardzo serdecznie wspierających kanał.
Tym razem będzie nowy motyw. Mamy 29 grudnia, poniedziałek. I MSP postanowiło dodać nowy motyw. Ten motyw obstawiam, że wleci w połowie stycznia, nie w połowie, ale tak no przed 10 pewnie jakiś czas. Na pewno w nowym roku, w starym już go nie zobaczycie, bo jest 29 grudnia. Martin mi pisze, że jest nowy motyw na MSP 1 i 2 chyba, więc sprawdźmy no. Faktycznie Martin nikomu mamy drugi motyw sylwestrowy. Kurde, dwa motywy sylwestrowe. Czuję się zaszczycona, szczerze powiedziawszy. Jak zrobię to, to doklejam gdzieś kolejną część zadań.
Cały zestaw zadań oceniam może na 9 na 10. Ma bardzo ładne włoski, kolczyki też, sukienka też, ale trochę dziwne kolory razem. Piesek może dostać basicową dziesiątkę, bo w sumie nawet fajny jest, jak się na niego popatrzy.
Nie no, ale MSP naprawdę szacun, że zrobiliście mi tu. No kurde, ja się czuję doceniana. Moje ulubione święto tak doceniać, kurde. <laughs> Jedno z ulubionych, bo w urodziny to mi nic raczej nie dadzą fajnego. Co roku mi dają, nie wiem, rok temu chyba był niezły motyw, ale też jakiś taki. Niekoniecznie taki, jaki bym chciała, ale no, coś tam było, nie? A 2 lata temu w urodziny był beznadziejny motyw. 3 lata temu nie pamiętam, jaki był motyw. Więc nie powiem. Jak widać, mam superowego sylwestrowego looka. Zrobimy sobie może status, bo jest bardzo dużo osobowości na pasku. Zrobimy fioletowego. Tu mam fioletowego looka, tak raczej fioletowego. Nie wiem szczerze jaki do końca. Dobra. Dobra, reszta ma być. Jak jest. Kapibara będzie, bo ten rok był pod znakiem kapibary. Badijny rok był pod znakiem kapibary. Nie no, szczerze nie wiem pod jakim był, ale... Mamy kolejny item w klinice. Sprawdźmy. Kolejny make-up. I też mega ładny, nie no 10 za niego mogę dać. Śliczny jest. Nie umiałem. Może by go... Ej, nie, ale w sumie make-upów mi nie wycofują z tej kliniki. Ej, ale fajnie, że MSP inwestuje w tą klinikę na jedynce, bo fajne tu i czasem dodają make-upy.
Coś uniwersalnego jest przynajmniej w tej grze, bo był długi czas, że nic nie było dodawane do tej kliniki, kojarzę. A teraz od czerwca 2024 ciągle jest coś nowego praktycznie, więc... No, mniej więcej od tego czasu właśnie kojarzę. Później był ten motyw Brat Summer i wtedy też ciągle już zaczęli dodawać, no. Także MSP brawo. Bo jak ja patrzę na te... Oj, czekajcie, to było... No to są wszystko nowe make-upy chyba. Fajnie, że tą śnieżynkę zostawili, ona jest już w sumie stara, ale... Nie wiedziałem. A bo oni ją tu dodali, szczerze nie wiem. Czekajcie. Ej, nawet nam makijaże halloweenowe zostawili. Ej, one są po prostu z tyłu? Czy co jest? Jeden make-up halloweenowy został. Jest z tyłu. Ej, aż sobie przejrzę całą klinikę, bo nie wiem. Chociaż w sumie nie, w sumie coś tu się wiało na tych... Nie, no 2023 rok też coś tu dawał do tej kliniki. Tak patrzę teraz. Ja tak narzekałam, a... No coś tu jest pododawane, nie wiem, nie powiem, no. Nawet nie wiem, kiedy to było dodane. Nie wiem właśnie, bo ja tak się zastanawiam, czy ja we wszystkich ocenkach motywów ja powiedziałam, nie wiem jak to... No, ale dobra, dużo jest nowych ust. Nowych nam też nie dali, ale dobra tam. Ust jest w sumie mało w tej klinice. A nosów? Nosów to w sumie no też nie będzie dużo, no bo co? Ej, nos był? Ten nos chyba był, czy nie był, bo nie wiem teraz. Ej, ale wiecie co, ja bym go wzięła sobie, bo jest mega ładny. Ej, mi się podoba ten nos, ja go chcę chyba. Ej, dobra, wezmę sobie ten nos. Nie wiem, czy on tu był. Ale chyba byłby podpisane, że new, no to... Ale jest. Oczy też, par oczu też jest. Ej, oczu też jest mało, to tych make-upów tak. To mamy... Jako dziewczyny mamy dużo... Albo jako damskie konta mamy duży wybór, bardzo duży wybór. Fajnie, dobra, zobaczę w końcu ten nowy motyw. Starlight Night. Nie wiem, co to dosłownie znaczy.
Ale wiecie co, ja daję 11, wiecie, bo ja wiem, ja po prostu to czuję fizycznie i mentalnie i duchowo, że to jest nawiązka do horoskopów. Ja to czuję po prostu i do czarodziejstwa i magii, więc 11 po prostu. I to jeszcze na 31 grudnia, 1 stycznia, matko. Czy mogę dać coś lepszego? No imo nie. Imo przynajmniej. O mega, jakie tu śliczne rzeczy są, matko. Nie no, za rzeczy też 11. Śliczne. Same księżyce. <laughs> Ale fajerwerki też w sumie są. Ja to tam lubię czasem na fajerwerki popatrzeć, w sumie jakby nie patrzeć, ale... A, nie wiem, ale... Fajnie. Że są. Dobra. Animacje. Nie no, zodiakarski motyw Sylwestra. Czy może być coś piękniejszego? Jeju. No i nie ładuje się jak poprzednio, bo mi nie ładuje tej strzałeczki. O, załadowało. Czy tu jest dalej coś jeszcze do tego motywu? Czekajcie, co to jest? To w ogóle... A nie, to czekajcie. Jak widać, jestem fanką księżycowych animek i prawie wszystko mam. <clears throat> Dobra, to też sobie kupię, to też. Animki też 11. Ten księżyc też fajny, ale trochę mi szkoda diamoncików. Dobra, w sumie będę mogła ją oddać, jak mi się znudzi, bo już można podarować rzeczy diamond z VIPą, co najmniej to. No to dobra, 11 animki piękne. A co to jest? No tu nie spojrzałem, ale to mam, więc... Ej, ja to miałam do jakiegoś motywu latem, co był. Dobra, zobaczmy modę dziewczęcą zatem. Idziemy potem jeszcze oczywiście na MSP 2, żeby nie było, wyjdziemy oczywiście. Boże, ej, to są nowe itemy, a ja nie kojarzę tych włosków, jakie one w ogóle śliczne są, Jezu. Już nie mam takich krótkich, ale jakby mam trochę dłuższe teraz. Ej, zróbcie MovieStarPlanet jakieś włosy, może będą. Dobra, czekajcie, może będą, no. Boże, jakie te śliczne. Ej, to jest odgrzewane, czy to jest nowe? Bo są śliczne ubrania, ja pierwszy raz widzę, mam wrażenie. Nie, no. Jezu, ej, szkoda, że nie można tych dodać, bo to jest za Diamonds. A może sobie zrobię we własnym kolorze? Czekajcie.
Nie wiem, dobra, zróbmy niebieski, taki właśnie, bo mi się ten podoba. A dobra, to niech będzie takie, dobra, to może być takie jak jest. Jeszcze to sobie dajmy, to też jest śliczne, to jest na szyję, jak już w sumie się domyśliłam, ale nie wiem, czy wy też. Chyba też, nie wiem. Czekajcie, to był ten kolor, który to był? Nie, to nie był ten kolor. To był inny. To zrobiłem pod kolor biżuterię, nie? Dobra. To już wypadł. Chyba, że... Nie no, to mi się dodało, nie? Bo nie wiem. Te buty w sumie mogą być, ale nie wiem, czy za takimi przypada, to może te nie. O, bluzeczka śliczna. Możemy... O nie, to i to brzydko wygląda. Ej, co ja za kolor wziąłem? Przecież to nie jest ładne. Halo. A, bo to jest nie... Aha, to może to trzeba na biało po prostu dać, czy... Dobra, jak da się na biało, to może być. Ale to nie jest jakiś ładny kolor. Coś się nie postarałam chyba z tym kolorem. Rajtuzy możemy sobie dodać w sumie, nie wiem. Dobra, dodajmy czarne w sumie. Nie wiem, coś może wymyślę z takimi czarnymi rajtuzami. Czy my na pierwszej stronie tutaj włosów nie dodałam? A chciałam. Ej, w sumie tutaj mogą być te... Ej, nie, to nie jest ładny kolor. Co ja za kolor wziąłem? Przecież to jest brzydki kolor. Jezu, ja co... Ej, nie, gdzie są takie ładne niebieskie, jak tam były? To nie ma... O Jezu, będę musiała... No przecież tu nie ma nic ładnego. To jest... Ten w sumie jest ciekawy, ale... Takie bardzo, bardzo już prawie białe, że nie wiem. No to może ten niech będzie po prostu. A to jakby to blond zrobić? Nie, to chyba nie jest dobry pomysł. Ej, w sumie dobra, to będzie ładnie, bo blond od razu pasuje do takiego koloru, wiecie? Mimo pasuje, więc ja takie chcę. Mamy tutaj... Nie, to jest ładne, ale nie do rzec. Coś lepszego znajdziemy. No. Trzecia strona, o, tu już są powtórki. A MSP, tak było pięknie.
Nie wiem, no to na pewno jest powtórka, to też kojarzę, że to jest powtórka. To raczej też. Dobra, to tam... Ja mam gdzieś jakieś powtórki. To też jest powtórka na pewno, bo pamiętam to. Ile jest stron w tym motywie? Aha, tylko 4, dobra. No dobra. Dodajmy tą spódnicę, nie wiem, czy ona jest nowa, ale jest mega śliczna, więc... Nie wiem, czy będzie ładny ten kolor, ale mi się podoba, to chcę ten. Mamy tutaj kolczyki, nie wiem, czy ja chcę taki... Nie lubię takiego koloru, więc... Aż tak. Ale może... Nie no, pastelowy to... I ten w sumie, ej, ten taki ładny będzie. O, to ten weźmy. Kurde. <laughs> Coś tu wyjdzie, ale nie wiem, do jakiego looka będę używać taką żółtą biżuterię. No zobaczymy. Czy będę w ogóle, to jest druga <laughs> sprawa. Może wyjdzie na to, że nie będę. To możemy zrobić tym niebieskim, właśnie tym, co tam było poprzednio. Różowy to tu nie wiem, po co tu różowy dali. Czy to nie pasuje? Ej, ja w nowym roku będę robić pierwszy motyw zodiakarski, w sensie grafikę zodiakarską, bo mi się taka podobała. Dobra, mamy jeszcze to, bo mamy, że to jeszcze to sobie dodam. A to, ej, to też pod kolor kluczyków zrobię. Jaki to był tylko, to był ten? Ej, tego praktycznie nie widać. Ej, ja będę musiał jakieś ubranie tu ciekawe dać, bo tego nie widać. <laughs> Tego nie widać na ciele nawet. O kurde, to jest kolor karnacji. Dobra, dam jakieś białe ubranie, to... Ja nie wiedziałam, że to jest kolor karnacji prawie, że o kurde. Spódniczkę możemy dodać, nie wiem, czy jest nowa. Dobra, jedna czarna, dobra, motyw oceniam. No jako zodiakara, no to mogę dać, nie wiem, co dam w poprzednim motywie, ale tutaj mogę dać czy 10,5 nawet. Dobra, 10,5 jak dam w motywie Peppermint Pop. No. Bo nie ma wszystkich, niektóre są powtórki, to nie dam 11, sorry. Dobra, idziemy na MSP 2 jeszcze zobaczyć. Okej, widzowie, już się logujemy. Widzę, że wystrój zimowy z MSP 2 nie zniknął, w sensie świąteczny, nie zimowy. Trochę dziwne, ale dobra, przyjmuję to. By the way, chyba cuksy się skończyły.
Już nie będę zbierać, ale to będzie z tego na pewno jakiś short cudowny. No wy już widzicie to, ale ten odcinek chyba będzie po tym shorcie, więc... Mamy nowy wystrój. O wow, dobra, mamy nowy wystrój. Nagrody za styczeń, jeszcze nad nimi nie myślałam. Ojejku, Natix coś dostałam, o. No to jak to sam na odcinku, co niech ma i na odcinku. Ostatnio nie wiem. Nie wiem, czy coś tu... Bo te, nie wiem, ten magazyn. Kto to jest Harry Potter? Ej, myślałem, że to jest... A nie, to nie jest... Ej, to jest chyba ta Maja Oliwia, bo tak się zastanawiam, czy to jest ta moja Wicka. Dobra, czekajcie, oddalimy sobie to. Czy ja to mogę tak jakoś... Czy ja mam touchpada włączonego? Proszę, o. Bo ja chcę całe widzieć. Wystrój noworoczny imo. Po co kwiaty? No chyba, że sztuczne. Ej, nie, dobra, to są zimowe kwiaty chyba. Ej, ojeju, czekajcie. Boże, zawsze, zawsze, zawsze tego laptop włączony do ładowania jak nagrywam, teraz nie włączyłam. Co się ze mną stało? Kurde. Boże, ile tych cudownych klaczy tutaj jest. No dwie przynajmniej, ale ja... Aha, bo ja swoją schowałam, bo nie pasowała mi do looka sylwestrowego. No może tutaj 9, nie wiem, no bo w sumie... Dobra, 9,5, nie wiem, czy to jest mój ulubiony wystrój. Nie wiem, w sumie nawet fajny, ale nie wiem. Nie wiem szczerze, co o nim do końca sądzić. Dobra. Zobaczmy, co tu nam oferują. Ej, nie, no tu jest ślicznie, nie będzie pet shopu. Dobra, ale tu 11. Piękna, piękny las. Lubię las zimą. Zwłaszcza choinki, dlatego głównie 11. Dobra, chciałem zobaczyć, czy tu będzie jakiś sklepik eventowy, chyba nie. A nie, coś nam tu dali, czy to zawsze jest? Nie wiem, coś dali. Jakieś jedzenie nam dali, no dobra. Czy to tu było, bo nie wiem. Nie, to tu chyba było, wiecie, to tu było, dobra. To jest ten sklepik, ten taki, nie wiem, który. City Beach, czy tam coś będzie ciekawego? To igro ciekawe, czy tam nadal stoi. Czy w końcu je zabrali stąd? Bo ono mi zawsze przeszkadzało. Ej, nie ma, ale teraz już i tak nie będzie cukru, to mi wszystko jedno, ale... Ej, tu coś jeszcze. Ej, właśnie, tu jeszcze jest jakiś sklepik eventowy. On tu był otwarty czy zamknięty? Bo ja nawet nie wiem, może on był... Nie wiem, nie zwróciłem na to uwagi nigdy.
Ej, ten sklepik był, ale ja go nie oceniłam. Aha. No dobra. Ej, ten jest śliczny. Ej, co to za ryba? <laughs> Ej, nie, ryby nie lubię. Śliczny zimowy sklepik, nawet lody tu dali. W sumie lubiłam kiedyś lody zimą, ale to w kawiarni. No tak to nie. Na dworzu. Także. <clears throat> Dobra, może 9 za ten sklepik, bo faktycznie go nigdy nie oceniłam. Boże, tu jest takie śliczne. O kurde. Ej, dobra, to za to to też 11. O wow. To mamy te ocenione. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze tło. Znaczy, teraz motyw w sensie zobaczmy sobie. Czy nie lepiej tu będzie zmienić właśnie to tło, bo teraz nie wiem. Albo to jest z poprzedniego motywu. W sumie nie wiem, czy trzeba. Ale nie, Zodiakara jest lepsza, to ja wolę Zodiakarę. Więc będzie Zodiakara. Za to tło 11, to już wiadomo. Czy dali nam tu jakieś cudowne nastroje albo coś ten deseń. To jest nastrój, dobra. Dali nam jeden nastrój za Diamonds. No to fajnie, ale mi szkoda Diamonds. Fajny 10 może basicowe, a emoticon jakiś dali? Co to jest? Tego nie było faktycznie. To było. Emoticon może być. A, w sumie nawet 11 mogę do niego dać. Dobra, nawet sobie go ustawię w sumie. Nie wiem, czy go mogę ustawić, ale ustawię sobie go. Dobra, czekajcie, bo tu coś wyskoczyło, że muszę odłożyć nie swoje przedmioty. No dobra, zniknij mi stąd. Po prostu się... O Jezu, ej, ale to jest beznadziejne. Czemu? O, dobra, to jednak bug był. Już nie chciałem, już chciałem gadać. To jednak po prostu zacinka była. I zobaczmy jeszcze tą modę dziewczęcą. W sumie to jest tylko jedna moda. Ale dobra. Będę tak zawsze mówić. Chyba już. Mamy te rajtuzy, mamy tą biżuterię. Omega, mamy te to takie. Dali tą też bluzeczkę, co była. W sumie nie wiem, co tu dać. Sukienkę jakąś uniwersalną dali, jej chyba na jedynce nie było. Nie wiem, czy była. Nie widziałam. Także Dziesiątka basicowa, zobaczmy urodę. Dali nam te dwie pary włosów i makijaż. No to mój werdykt brzmi 12, 13, nie wiem ile, no. Przecież te włosy, ja nie wiem, co ubóstwiam, <laughs> więc. A ja coś jeszcze dali, ej, ale to, ej, to też jest, ale co to jest w ogóle? Ale to też jest ładne, omega, ja to sobie nawet do tego luka mogę dokupić. O kurde, to jest ładne, bo to będzie widać. Nie wiem, który ja odcień fioletu tu mam, ale chyba ten. To dajmy, ja tu mam coś czarnego, bo teraz nie wiem. Dobra, czarne i... Albo... Ja nie pamiętam, czy tu coś czarnego dawałam na tego luka. Dobra, nie wiem, nieważne. Dobra, kupiłam. Kupuję, znaczy. Kupuję, a to mi zdejmij i teraz nie wiem, jak to zrobić, żeby tu było tak, jak było. Jak to zrobić, żeby tu było... A, to czekajcie. A nie, dobrze miałam. O, dobra. Dobra, na resztę kiedy indziej przyjdzie czas. Dobra, oceniłam motyw, znowu wyszło 20 minut. Czy ja to jakoś poprzycinam, bo nie wiem, czy ktoś będzie się bawił w takie motywy. To pewnie trwa 30 minut, ale dziękuję serdecznie za oglądanko. Pozdrawiam, miłego nowego roku, może jeszcze jak to motyw sylwestrowy. Na cały rok już tak perspektywicznie, dobra, bo ja wiem, że to jest 10 stycznia, ale... No, to wszystkiego dobrego, to bye, bye, bye.